Ewa. Nie jestem...
No Ola też ma na imię Ewa.
To, o, to mamy imienniczkę, bardzo się fajnie cieszę.
Też, też Ewa.
Bo takie dosyć już teraz rzadkie imię.
Ja mam Ewę.
Dobrze, już wszyscy byli. Tak, ja
Dobrze.
Nie, Maryka.
też zaraz powiem.
Tak? Wojtuś, proszę.
Poczekamy jeszcze chwileczkę. A dlatego, że część czasu spędzają na zabawie, tak jak wy, a część na nauce, bo ty wy też się chyba przez cały czas nie bawicie. Zgadza się?
Oj, właśnie one narzekają, że jest coraz mniej czasu na zabawę.
Na zabawę?
Tak?
No, no niestety, im będziesz starszy, tym będziesz musiał poświęcać więcej czasu na naukę, jeżeli będziesz chciał być dobrym uczniem.
To tak jest.
Ale mój tylko się
Ale ja myślę, że, że wszyscy będziecie dobrymi uczniami pod warunkiem, że się słucha w czasie lekcji, wiecie?
Mateusz, Mati, proszę panią posłuchać.
Bo najwięcej czasu się zapamię- zapamiętuje, kiedy słuchamy.
Ewa. Siadaj, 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 siadaj.
Yy, wy jesteście z przedszkola, z tego co wiem, to jesteście tą grupą sześciolatków, tak?
No tylko sześciolatków jest pięcioro.
Aha.
Reszta, reszta to są jedno pięciolatki.
Ja jestem. Ale ja mam
Tak?
Pięciolatki.
Aha.
No ale to mogą przyjść do zerówki.
Ja mam
Tak, tak. Dlatego mówię, tu,
Mogą przyjść do zerówki.
Ja pięcio.
tu y, skoro przychodzi do zerówki, tu właśnie do tej.
Ja mam pięć.
Tak, tak.
Tak, siadamy.
Ja ja jestem sześć.
Dobrze.
A
Dobrze.
Tak, wiemy, wiemy.
już nie,
Ja mam pięć.
Dobrze. Bardzo mnie to cieszy.
ale już, już nie
Ja
I ja bym chciała, żebyście mnie chwileczkę posłuchali, bo naprawdę wiele rzeczy zapamiętujemy i uczymy się, jeżeli słuchamy
trzeba. Ewa.
Ja też.
uważnie.
E, Ewcia,
Ewunia,
Dobrze.
patrzymy na panią.
Patrzymy na panią.
Tak, na panią patrzymy.
Musicie posłuchać, bo będziecie wiedzieć, jak pracę zrobić, w jaki sposób.
co dzisiaj będziemy pracować.
Wojtek.
Yy, przepraszam bardzo, myślę, że to będzie taka forma zabawy, ale przy okazji czegoś na...
Tak?
O, to jest szkoleczka.
Szpilki, dziękuję.
Dziękujemy bardzo, bo to właśnie potem jest niebezpiecznie.
To sprawdźcie.
Yy, moi drodzy, jaka pora, można tak powiedzieć, zbliża się wielkimi krokami do, do nas? Wiosna. Dobrze. Czy ktoś wie, kiedy się rozpoczyna wiosna może?
No dzisiaj była ta data mówiona nawet rano. Kto, ktoś pamięta?
Dwadzieścia, dwudziesty
Nikt chyba pamięta.
Pierwszy.
pierwszy marca będzie pierwszy dzień wiosny, ale możemy powiedzieć, że na dworzu już właściwie mamy wiosnę, prawda?
O, no jednak trochę.
Bo jest cieplutko, zrobiło się cieplej. Nie ma śniegu już, temperatura jest po, powyżej zera, więc można powiedzieć, słoneczko ładnie świeci. Ja chyba przypnę tylko chłopczykowi, a jak będziecie się bawić, to chyba oddam dopiero po zajęciach.
Alan, cofnij się od niego.
Yy, ja bym chciała, żebyście dzisiaj pokazali yy, mnie i pani yy, Oli. Pani Ola prowadzi zerówkę, tak jak mówię, to jest jej sala. Natomiast ja jestem nauczycielem w starszej klasie. W tej chwili jestem nauczycielem klasy drugiej.
O.
Mam dzieci.
A ja mam siostrę Olę.
Ole, a jak ma na imię? Na nazwisko? Ale nie tutaj w naszej szkole.
Nie, pięćdziesiątej
Ola
A nie, a
drugiej.
Stali i ja.
nie, to. W każdym
I ja.
Tak, ale z pięćdziesiątej drugiej, dobra.
bądź razie, no dobrze.
Ja mam Oskara.
E, dzisiaj, moi drodzy, zrobimy sobie takie, taką opaskę.
Spójrzcie, co pani ma na głowie.
Kim ja jestem?
Z żabą, dobrze. Rech, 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 żaba robi? Rech, rebek, rebek. Tak, albo kum, albo kum.
I jak jeszcze? Albo kum, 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 kum.
Kum, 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 dobrze, dobrze. A co ta żaba robi najlepiej?
A co za żaba?
Skacze najlepiej, prawda? Y, a czy wiecie, jak żaba, y, ona sobie bierze jedzonko i bierze y, kubeczek i sobie nalewa i je, pije?
Robert.
Nie.
A jak ona łapie swoje?
A kto wie?
Czym?
Buzią. Językiem.
Brawo, bardzo
Językiem, on ma taki długi
I tak
ładnie, tak.
język, dobrze?
samo tak jak muchy.
Tak jak muchy, komary czy jakieś inne owady łapie sobie właśnie językiem.
Długi.
Dzisiaj będziemy robili taką opaskę, <coughs> ale przepraszam. Zanim zrobimy, ja bym chciała, żebyście kolorowali taki kwiat.
Popatrzcie, jak wyglądają.
Czy wy wiecie, to są wiosenne kwiatki. Co to za kwiatek jest? Proszę. Jak on się nazywa? Nie.
Tu kolega się zgłasza, proszę.
No.
No. Krokusy.
Pewno.
Dobrze.
Świetnie, to są krokusy. Czy wiemy, jakie listki łodyżki mają krokusy?
Zielony.
Zielone. A ta główka krokusa jakiego może być koloru?
Fioletowy.
Fioletowy.
Żółty.
Bardzo dobrze.
A I biały.
Żółty. Biały i jeszcze może być taki niebieskawy.
Dobrze. Tak.
Czyli te cztery kolory.
Albo różowy.
Krokusów mogą być, prawda?
Albo różowy.
Ale to taki jasno-fioletowy bardziej.
Różowy też może być taki dekoratywny.
Albo fioletowy.
Albo fioletowy, tak.
Teraz już Pani
No,
Fioletowy,
zarobiamy.
tak.
różowy także mamy.
Zaraz będziemy opaskę.
Dobrze. Proszę bardzo. A co to za kwiatek jest?
No kto wie?
Przebiśnieg.
To jest przebiśnieg. Czy on jest tutaj różowy? A jaki może być kolor?
Nie. Biały.
Tu? Ten kolor jak należy do...
Nie. Zielony.
Łodyżki są zielone, a listki zielone.
Zielony. Zielony.
A dlaczego on taką nazwę ma, taką przebiśnieg?
Dlaczego jest przebiśniegiem?
Bo się przebija przez śnieg.
Bo to jest pierwsze kwiatki, które się pojawiają, to są właśnie przebiśniegi.
Pięknie.
A te główeczki są takie malutkie, bo moi, moi drodzy, on, jemu jest zimno i on jest taki delikatny. Bo on się, pierwszy kwiatek, który jeszcze jest jak śnieg rośnie, to właśnie się przebija przez śnieg.
To się przebija.
A te główki, jakie one mają? Przebiśniegi?
Jaki kolor?
Białe. Białe.
Białe, oczywiście.
Bardzo dobrze.
One są też jeszcze...
Jeden tutaj jest, moje dzieci robiły, jedna dziewczynka zrobiła, wszyscy robili tulipany, tak.
Właśnie. Tak, chwilka zrobiła przebiśnieg. Mhm. Y pamiętamy, że on może jeszcze nazwać, nazywać się, ponieważ przez śnieg się wybije, oprócz prze, przebiśniegu, może być jeszcze śnieżyczką niektórzy nazywają. Śnieżyczka. A co to za kwiatek jest?
No, tak?
Wspomina Panią cały czas. O, fajny chłopak.
To jest trudna nazwa.
Nie wiem.
Czy ktoś wie?
Trzy lata, zresztą Olga też, nie?
Mama jest taka y, też
Co to?
Tak, tak.
operatywna, także lubi różne wycieczki.
Jaszczurek kiedyś mówiłeś.
I już.
Mm, żon...
Tutaj
Kile.
Żonkile. Tu są żonkile. Oczywiście łodyżki i listki są.
Zielone.
A kwiatki?
No, tak.
Żółte, tak jak koleżanka cała na żółto dzisiaj przyszła.
To zaraz przysypię panią Weruszka na zakończenie, bo tam
One główki mają żółte. A ten kwiatek to chyba wszyscy znają. To jest tulipan.
Tulipan.
I przepraszam, łodyżka i listki są zielone. Natomiast główka jaki może mieć kolor?
Czerwona, żółty, Zielony.
Czerwony.
Fioletowa.
Zielona też może być, wyobraźcie sobie. I jeszcze tulipany mogą być w różnych kolorach, nawet czarne, wyobraźcie sobie. My rzadko spotykamy, ale gatunków teraz mamy tulipany naprawdę w różnych kolorach, a nawet można powiedzieć, że są odcienie, bo zaczyna się na przykład jasnym kolorem, a potem się rozjaśnia.
jest dużo różnych gatunków, tak.